Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja FrenzziXdGameZ i witam was w tym trailerze do serii, która nadejdzie na moim kanale. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to już wam szybciutko wyjaśnię. Ostatnim czasem postanowiłem zrobić swoją serię typu commentary, jednak nie takiego zwykłego commentary. Dobra, teraz dopiero doszło do mnie, o co mi chodziło i... I to jest zwykły commentary, ale, ale, ale! Dajcie mi dokończyć. Od października lub początku listopada wpuszczę ponad dwadzieścia jeden filmików, w których sobie porozmawiamy o kilku sprawach. Porozmawiam sobie przede wszystkim o moich opiniach, o tym, co ostatnio zauważyłem w internecie i o jakich problemach, Jezu święty. No, jest tego trochę. Niektóre rzeczy będą kontrowersyjne, niektóre rzeczy wymagają researchu, a moje leniwe paluszki nie chcą tego robić. No ale mam nadzieję, że będzie fajnie. Pisząc scenariusze do tych filmików naprawdę dobrze się bawiłem, więc mam nadzieję, że wy też będziecie się dobrze bawić. Przede wszystkim postawimy tutaj o... Będą to tematy na temat właśnie jakichś filmów, seriali. No mam nadzieję, że wam się spodoba. I przepraszam jeszcze za mój głos i za to, jak gadam. Jest dwudziesta pierwsza czterdzieści, powinienem iść spać, jutro mam szkołę. A ja nagrywam ten trailer. Genialnie. Nie, no świetnie, jeszcze montaż. Dobra. Więc cóż, mam nadzieję, że będziecie na to czekać. Ja spróbuję zrobić, żeby to było jak najlepiej wykonane. I no i co? Widzimy się za niedługo, co nie? No to papatki.